Czy czasu teraźniejszego w języku hiszpańskim używa się tylko do mówienia o tym, co dzieje się właśnie teraz? Niekoniecznie. Buenas, witam Cię serdecznie na hiszpański Zapytaj Poliglotę. To nagranie z serii Un momento, por favor i wyjaśnię Ci, kiedy możemy używać czasu teraźniejszego w języku hiszpańskim. Czasu presente de indicativo użyjemy oczywiście, gdy mówimy o czymś, co robimy teraz. Na przykład estudio español. Uczę się hiszpańskiego. Ale czasu teraźniejszego możemy również użyć, aby powiedzieć o jakichś nieodległych wydarzeniach, które będą miały miejsce w przyszłości. Na przykład mañana tengo una cita. Jutro mam spotkanie. Albo o przyszłości możemy również powiedzieć za pomocą konstrukcji ir a infinitivo. I tutaj czasownik ir odmienimy właśnie w czasie teraźniejszym. Powiemy na przykład mañana voy a visitar a mis padres. Jutro odwiedzę moich rodziców. Jeśli chcesz nauczyć się odmiany w czasie teraźniejszym, koniecznie zobacz trzy nagrania na hiszpański Zapytaj Poliglotę lub już teraz dołącz do aplikacji Język w piętnaście minut. Znajdziesz tam wszystkie czasy w języku hiszpańskim. Jeśli chcesz uczyć się szybko i skutecznie, zapisz się na intensywny kurs hiszpański w trzy miesiące. Linki są w opisie tego nagrania. Obserwuj hiszpański Zapytaj Poliglotę na YouTubie, Facebooku i Instagramie, gdzie publikuję ciekawe i przydatne zwroty, a także raz w tygodniu prowadzę darmową lekcję na żywo. Nos vemos pronto!